Drogi Panie Boże Ojcze Niebieski, w imię Jezusa Chrystusa proszę Ciebie, Boże Ojcze, niech moc Ducha Świętego stąpi naszego brata, który teraz właśnie powierzył swoje życie Tobie, Panie, w tym chrzcie wodnym w imię Jezusa Chrystusa, Twojego Syna. Panie, Ci dziękuję za tą cudowną chwilę, którą teraz przeżyliśmy, Boże Ojcze. Jakie to jest piękne, Panie, że człowiek przychodzi do Ciebie, Panie Boże. Chwała Ci za to, Ojcze Niebieski. Ja Cię proszę, Boże, uzdrów jego ciało, niech moc Ducha Świętego uzdrowi jego ciało. W imię Jezusa Chrystusa, Panie. Ty powiedziałeś, że Twoje słowo mówi, że gdzie dwaj lub trzej poproszą, Ty to uczynisz, Boże Ojcze. A również jest napisane w słowie, że jak na chorych ręce położą, to oni zostaną uzdrowieni. Ja proszę teraz o jego uzdrowienie w imię Jezusa Chrystusa, Panie, i napełnienie Twoim Duchem Świętym. I abyś go prowadził, Boże Ojcze, w jego drodze z Tobą, abyś go nie opuszczał, Panie, abyś mu objawiał Twoje słowo, żeby on trwał w słowie i w modlitwie i był świadectwem dla swojej rodziny. Proszę Cię o to, Boże Ojcze, w imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen.
Bracie, niech Ci Pan błogosławi na Twojej nowej drodze życia.